Witam, nazywam się Michał Zdon, firma Borwiert. Znajdujemy się na placu budowy modernizacji linii kolejowej LK7. W zakresie naszych robót jest przebudowa kanału jajowego, który koliduje z tą inwestycją, budowa kolektora K1 od komory w ulicy Marsa, gdzie znajdujemy się obecnie, gdzie trwa montaż komory K1.1, sklejana na budowie z czterech elementów. Warunki gruntowo-wodne są tutaj dosyć trudne, są nawodnione piaski, dlatego materiał został wybrany tak, aby zachować szczelność. Cały kolektor będzie miał długość 1 km 700 metrów. Będzie w całości wybudowany z materiału polimerobetonowego, rury polimerobetonowe, studnie polimerobetonowe oraz komory połączeniowe również z polimerobetonu. W międzyczasie są prowadzone równoległe roboty na torowisku numer 3 i 4, które jest budowane jako nowe. Są budowane też przejścia podziemne, które kolidują również z istniejącym kolektorem. Kolektor w tych miejscach został tymczasowo przebudowany. Docelowo będzie poprowadzony tak, aby nie kolidować ani z przejściami podziemnymi, ani z nową linią kolejową. Także cała infrastruktura podziemna istniejących kanałów będzie zlikwidowana i docelowo przerzucona na nowy kolektor z polimerobetonu.
Inwestycja z naszej perspektywy składa się z około 2 km rur przewiertowych DN800 w odcinkach 2 oraz 3 metrowych. Uzupełnione jest to prawie 50 studniami w różnym wykonaniu. Planowane zakończenie inwestycji to przełom roku 2023-2024.